22 kwietnia tczewianie ponownie pójdą do urn. W drugiej turze w wyborach prezydenckich zmierzą się dotychczasowy prezydent Tczewa Mirosław Pobłocki z Porozumienia na Plus oraz Łukasz Brządkowski z Samorządu OdNowa. Gdzie będziemy głosować?
Głosować będziemy w tych samych lokalach, w których głosowaliśmy w pierwszej turze, czyli jest to 28 lokali, w tym 3 zamknięte w szpitalach. Tak samo jak w pierwszej turze, lokale czynne będą od godziny 7 rano do 21. Uprawnionych do głosowania jak na ten moment jest w Tczewie 42 250 kilka osób. Oczywiście do piątku może się ta liczba jeszcze pewnie nieznacznie zmienić. Tak samo jak w pierwszej turze oferujemy możliwość dowozu do lokali wyborczych dla osób starszych, niepełnosprawnych. W tym celu należy się zgłosić do Urzędu Miejskiego do piątku, do godziny 12:30. Do sekretariatów należy zadzwonić i po prostu zgłosić chęć dowiezienia do lokalu wyborczego.
Frekwencja wyborcza w pierwszej turze niedzielnych wyborów wyniosła 46,9%.